Szanowni Państwo, odkąd zacząłem się wypowiadać w przestrzeni internetu na tematy ruchu charyzmatycznego, odnowy w Duchu Świętym, ruchu Światło Życie, zielonoświątkowców i tak dalej, i tak dalej, ostrzegając przed tym duchowym zwiedzeniem w Kościele katolickim od czasu Soboru Watykańskiego drugiego, ale odkąd też zacząłem pisać na te tematy, to dochodzą do mnie maile, czasami ktoś dzwoni. Zdarzało mi się też rozmawiać z osobami, które doświadczały negatywnych skutków swojego zaangażowania, czy też zawierzenia liderom charyzmatycznym, zaangażowania w różnego typu grupy, wspólnoty, o znamionach sekty, ponieważ uważam, że ta rzeczywistość w Kościele katolickim no, w tak zwanym procesie pentekostalizacji, czyli uzielonoświątkowienia, bardzo często przybiera znamiona sekty. No i teraz ludzie, który, z którymi się kontaktowałem, i też moje osobiste doświadczenia wskazują na to, że dość często dochodzi, a nawet bardzo często, do nadużyć, do komplikacji życia, do poważnych problemów w różnych sferach funkcjonowania, poczynając od emocji, a skończywszy na poważnych problemach życiowych. No i teraz zachodzi pytanie bardzo prosto, jak z tego wyjść? Także to, o czym teraz chcę powiedzieć, jest skierowane zwłaszcza do tych osób, które no, mają problemy. Ostatnio też kilka osób się do mnie zwracało w ostatnim miesiącu, dwóch, właśnie z tym takim może nie pytaniem do mnie bezpośrednio, ale z prośbą o radę, jak sobie poradzić właśnie z tego typu doświadczeniami. No cóż, ja nie jestem księdzem, ani nie jestem teologiem, ani nie jestem też psychoterapeutą, więc to, co powiem, bazuje zarówno na ogólnej wiedzy, jak i też na moich subiektywnych doświadczeniach, zaznaczam, ale myślę, że jest to droga dobra, ponieważ no jakby mogę o tym zaświadczyć sam na własnym przykładzie. Najpierw, jakie są problemy główne?
Otóż e, najwięcej problemów e, doświadczają ludzie wchodzący w te, w ten nurty charyzmatyczne e, przez modlitwę stawienniczą. Pamiętam, jak dla mnie wielkim wstrząsem było doświadczenie prowadzenia modlitw stawienniczych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To było takie otrzeźwienie podczas chrześcijańskich warsztatów we Wrocławiu w zborze baptystów. Odpowiadałem tam za modlitwy stawiennicze. I no cóż, zespół prowadzący to byli w większości protestanci albo byli katolicy, którzy właśnie zostawali protestantami. Natomiast uczestnikami byli w większości katolicy. I, no i modliliśmy się w wieloosobowym zespole, w zasadzie na okrągło, od rana nieraz do późnego wieczoru. I pamiętam, że miałem taką refleksję, że większość tych ludzi, którzy przychodzą na tą modlitwę stawienniczą, to mają problemy wynikające z poprzednich modlitw stawienniczych. No i to były problemy takie z tożsamością, z, z duchowością, z takim przekonaniem, że są zdemonizowani, że doświadczają różnych spraw, które, z którymi nie mogą sobie poradzić w różnych wymiarach życia. Największym zagrożeniem w tej dziedzinie, jest kilka takich zagrożeń, ale największym to jest tak zwane pasterzowanie, czyli fakt, że w trakcie takich modlitw stawienniczych albo też spotkań różni nieuprawnieni ludzie, którzy uważają, że mają kontakt z Panem Bogiem bezpośredni, wchodzą w rolę pasterzy, ale więcej nawet niż pasterzy, jakby takich instrumentów czy głosu Pana Boga. Przekazują to, co ich zdaniem jest wolą Pana Boga. No i potem ten człowiek, chcąc być posłuszny Panu Bogu, wchodzi na fałszywą ścieżkę, zaczyna się różne plątanie w jego życiu, takie jak rozpad małżeństwa, jak ateizacja dzieci, to znaczy rodzice są wierzący i są zaangażowani, a dorastające dzieci odchodzą od Pana Boga, czy od praktyk w kościele, czy w ogóle przychodzą do sekt różnego typu. Różne problemy psychiczne, jakby takie poranienia wynikające właśnie z przypisywania pewnych rzeczy, które są wymyślone, są fantasmagorią tychże proroków charyzmatycznych, zwłaszcza dotyczy to wizjonerów, ludzi, którzy mają tak zwane słowa poznania. To jest cała rzeczywistość, przed którą ostrzegam. Ale dzisiaj nie chcę mówić negatywnie o tych przejawach, przykładach, tylko w zasadzie chcę się skupić na pokazaniu drogi wyjścia. Najpierw definicja.
E, zaczerpnięta ze sztucznej inteligencji, no bo takie czasy mamy. Detoksykacja z sekty to proces, który ma na celu pomóc osobie uwolnić się od wpływu destrukcyjnej grupy i odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Jest to złożony proces, który wymaga czasu, wsparcia i zrozumienia. Nie ma jednej uniwersalnej metody, a proces ten jest indywidualny dla każdej osoby i każdej sekty. I ktoś może się zdziwić, że, że mówię o detoksykacji sekty, no ale to jest w zasadzie jednoznaczne określenie i należy sobie to uświadomić, stanąć przed taką decyzją, że wszedłem, weszłam do charyzmatycznej grupy, wspólnoty. No co z tego, że w Kościele katolickim, co z tego, że nawet jest tam ksiądz, ale oni głoszą poglądy heretyckie, zielonoświątkowe, ponieważ tak zwany ekumenizm w tym nurcie polega na tym, że katolik taki modernistyczny, no bo tak to wygląda, po prostu wchodzi do, do grupy, zachowując jakieś elementy katolickiej wiary, ale de facto przyjmując formację zielonoświątkową, heretycką w różnych wymiarach. Pisze o tym w swoich dwóch książkach, w Kościele Ducha o historii ruchu charyzmatycznego, jego protestanckich korzeniach, a w Szoku charyzmatycznym o współczesności tychże doświadczeń charyzmatycznych w Polsce, bazując tutaj na własnym przykładzie. Także no, to jest pierwszy, pierwszy element, pierwszy moment takiego stanięcia w prawdzie. Byłem, jestem w sekcie charyzmatycznej, która w różnych postaciach zagościła w Kościele katolickim po Soborze Watykańskim drugim i współcześnie, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, już w dwudziestym pierwszym wieku, zdaje się dominować duszpasterstwa w Polsce, różnego typu spotkania w normalnej rzeczywistości, takiej parafialnej, duszpasterskiej, mają charakter bardzo często charyzmatyczny, z modlitwami o uzdrowienia, z mszami o uzdrowienia, z modlitwami tak zwanymi o uwolnienie i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest pierwszy moment bardzo istotny stanięcia w prawdzie. Tak, to jest sekta charyzmatyczna. Drugi moment to też jest definicja.
A wyrzeczenie się herezji, inaczej abiuracja, to publiczne i uroczyste zaprzeczenie poglądów uznawanych za heretyckie, zazwyczaj składane pod przysięgą. Termin ten, znany również jako abiuracja, był stosowany w prawie staropolskim w odniesieniu do odstąpienia od herezji lub oficjalnego zrzeczenia się tychże poglądów. W kontekście religijnym abiuracja oznaczała nie tylko wyrzeczenie się herezji, ale powrót do ortodoksji katolickiej. No i to jest kolejny element, ponieważ to wyrzeczenie się jest tutaj kluczem, od którego należy zacząć proces uzdrawiania. A wyrzeczenie się uroczyste, można to, tego aktu abiuracji dokonać przed kapłanem, tylko takim świadomym tej rzeczywistości, czyli w zasadzie księdzem ulokowanym w katolickiej tradycji. I to wyrzeczenie może też przybrać postać podczas sakramentu pojednania, czy też może się odbyć w warunkach prywatnej modlitwy w domu, czy w gronie przyjaciół, jeżeli to dotyczy większej grupy. Jak to wyglądało u mnie? Na czym polegało to wyrzeczenie się tej rzeczywistości w moim przypadku? To się dokonywało tak mniej więcej od lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do grudnia tego roku, kiedy najpierw zdałem sobie sprawę z tego, że no właśnie wszedłem w zwiedzenie duchowe, czyli w sektę charyzmatyczną. Już nie będę tego opisywał, bo, bo mówię o tym w innych miejscach. I sam akt polegał na bardzo prostej modlitwie, którą mniej więcej pamiętam w następujący sposób. Panie Boże, Jezu Chryste, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Wyrzekam się wszystkich darów charyzmatycznych, jeżeli nie pochodzą od Ducha Świętego. Wyrzekam się słów poznania, proroctw, wizji, daru języków, jeżeli jest fałszywy, tego wszystkiego, namaszczenia duchowego, to jest bardzo istotne, jeszcze o tym nie mówiłem. Tego, tego, to wszystko, jeżeli nie pochodzi od Ciebie, jeżeli jest z ducha zwiedzenia, to ja tego nie chcę. Niech to ode mnie odejdzie w imię Jezusa, znak krzyża. Amen. No i jeszcze modlitwa do Matki Bożej, na przykład pod Twoją obronę, czy coś takiego. No i poczynając od tej modlitwy, cała ta rzeczywistość taka nadzwyczajnych tych fenomenów, a u mnie to było w bardzo dużej obfitości, po prostu odpłynęła, odeszła.
Łagodnie, spokojnie. Chociaż ponosiłem skutki tej rzeczywistości w postaci fałszywych rozeznań, fałszywych proroctw, też takiej pustyni duchowej, też odtrącenia ze strony dotychczasowych braci i sióstr. Trzeba było zapłacić cenę, ale no, ja jakby e, byłem trochę osamotniony w tym, w tym moim e, procesie zdrowienia, uwalniania się z tamtej rzeczywistości. E, zwłaszcza dotyczyło to tak zwanego namaszczenia duchowego. To jest rzeczywistość bardzo, bardzo groźna. Polega na tym, że no, doświadczenia, doświadczam mocy duchowej. Sam promowałem tą moc, modliłem się nad ludźmi, oni padali, czy coś tam się działo, modlitwa uwolnienia. No więc jeżeli były tego typu doświadczenia w waszym życiu, czy ktoś na was nakładał ręce, albo sami doświadczaliście tej mocy, to być może będzie potrzeba, potrzebna nawet posługa, posługa księdza egzorcysty, bo być może, zwłaszcza przez to nałożenie rąk takich tuzów charyzmatycznych jak Marcin Zieliński, czy ksiądz Bashobora, czy inni charyzmatycy, no, mogło dojść do takiego zainfekowania duchowego na zasadzie przepływu, no bo ci ludzie są takim medium spiryty, spirytualnym, duchowym, przekazują tego ducha zwiedzenia, nie tylko przez słowa rozeznania, słowa proroctwa, ale też przez to, ten, ten dotyk mocy. Więc wtedy na wszelki wypadek radzę po prostu wizytę u księdza egzorcysty, ale też uwaga, broń Boże, nie księdza charyzmatyka, czy grupy, która jest przy tym księdzu charyzmatycznej. No jest to trudne doświadczenie. U mnie się akurat obyło bez posługi egzorcysty, chociaż miałem wiele tych doświadczeń i sam, sam byłem takim medium charyzmatycznym, to jednak no, nie, nie miałem jakichś większych problemów duchowych, w sensie jakiegoś, jakiejś ciemności duchowej. Co jeszcze? Co jeszcze? Bardzo istotny jest powrót do ortodoksji katolickiej i to jest rzeczywistość wymagająca wysiłku, ponieważ im bardziej zostaliśmy zainfekowani charyzmatyzmem, tym trudniej jest nam pozbyć się tych toksyn modernistycznych.
Ponieważ te toksyny ukierunkowywały nas, ukierunkowują ludzi na doświadczenia mocy, na doświadczenia charyzmatyczne, na zachwyt, wiecie, Medjugorje, cudowną atmosferą miejsca, tym uwielbieniem, takim otwieraniem się na ogień, na jeszcze więcej mocy i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie doświadczenia bazują na, na jednej pułapce, na braku prawdy katolickiej. I w związku z tym nie wystarczy odwrócić się od tych doświadczeń, unikać tych, tych modlitw czy tych, że stanów duchowych, ekstatycznych, ale także trzeba poznać prawdę katolicką. I to jest pewien wysiłek, który no, może się dokonać tylko w jeden możliwy sposób. I tutaj cytat z książki, którą wczoraj otrzymałem w prezencie, Taylora Marshalla, Infiltracja, spisek, który ma zniszczyć Kościół od środka. Cytat. Słudzy Boga, nasi biskupi i księża, budują na fundamencie Chrystusa ten obronny mur, cegła po cegle, poprzez brewiarz, świętą ofiarę mszy, głoszenie kazań i sakramenty. Świeccy, to dotyczy właśnie nas, muszą im zapewnić ochronę, aby mogli wykonać swoje dzieło. Czynimy to, wykorzystując w tej duchowej walce naszą skromną broń: różaniec, szkaplerz, modlitwę, post, powstrzymywania się od jedzenia mięsa, nowenny, jałmużny, adwent i Wielki Post, suche dni, czuwania, pierwsze piątki, pierwsze soboty, zachowanie czystości, skromność, regularnie, regularne katechezy dla dzieci, wnikliwe, wnikliwe studiowanie teologicznych źródeł naszej wiary katolickiej. Musimy również kontratakować solidną katolicką doktryną i strzec się wszelkiej herezji i schizmy w naszych szeregach. Święty Franciszek Salezy kiedyś tak zapewniał: zdeklarowani wrogowie Boga i Jego Kościoła, heretycy i schizmatycy, muszą być jak najczęściej krytykowani, dopóki nie zaprzecza to prawdzie. To postępek miłosierdzia, by wołać: tu jest wilk, gdy wdziera się do owczarni lub gdziekolwiek indziej. A trzeba jasno powiedzieć, że charyzmatycy i ci, którzy promują charyzmatyzm, nawet jeżeli są biskupami, to są wilcy w owczej skórze. Niedawno słuchałem takiej rozmowy pewnego blogera, youtubera z pewnym biskupem, to nie jest ważne jego nazwisko, który przekonywał, że pentekostalizacja, czyli proces uzielonoświątkowienia, jest to Nawiązanie do e, dziejów apostolskich, do pierwszego Kościoła. Otóż to jest herezja archeologizmu opisana przez któregoś z papieży przed Soborem Watykańskim drugim. I pentekostalizacja przede wszystkim to jest proces stawania się zielonoświątkowcem, czyli stawania się heretykiem albo też schizmatykiem. Tutaj nie chcę wdawać się w dyskusje rozróżniające na herezję formalną, nieformalną i tak dalej, i tak dalej. To ma mniejsze znaczenie. Ważne, abyśmy się po prostu uwalniali i przeformatowali w swoim myśleniu, w swoim, swojej wierze na wiarę rozumną, czyli katolicką, oświeconą łaską płynącą z sakramentów. I jeszcze na koniec tego mojego wystąpienia znalazłem bardzo ciekawy dokument z wieków średniowiecznych, prawdopodobnie z czternastego piętnastego wieku. Kongregacja Świętej Inkwizycji, po łacinie Confessio fidei pro Heretics, Hereticis in gremium Ecclesiae Catholicae Transeuntibus, czyli wyznanie wiary dla heretyków przechodzących na łono Kościoła katolickiego. No cóż, zacząłem od tego, żeby sobie zdać sprawę, że, że jest, byłem w schizmie takiej charyzmatycznej, która destrukcyjnie działa na Kościół, niczego nie odnawia, tylko sprawia zanikanie Kościoła katolickiego, zmysłu wiary katolickiej. A teraz ten akt, który odczytam i prawdopodobnie zamieszczę go też pod opisem tego filmu, jak mi się uda to przypisać. Ja, tutaj imię i nazwisko, mając przed oczyma świętą Ewangelię, której się dotykam własnymi rękoma i wiedząc, że nikt nie może się zbawić poza tą wiarą, której się trzyma, wierzy, głosi i naucza święty katolicki i apostolski Kościół rzymski, żałuję, że cię przeciwko niemu ciężko błądziłem, ponieważ poza tym Kościołem urodzony przyjmowałem i wierzyłem w nauki przeciwne jego nauczaniu. Tu chodzi o heretyka, który się urodził poza Kościołem. Ale można to też zmodyfikować, że ponieważ będąc w tym Kościele urodzony, przyjmowałem i wierzyłem w nauki przeciwne jego nauczaniu, jak to było w moim przypadku.
Oświecony obecnie łaską Bożą wierzę, że święty Kościół katolicki, apostolski i rzymski jest jedynym i prawdziwym Kościołem ustanowionym przez Jezusa Chrystusa na ziemi, któremu się poddaję z całego serca. Wierzę we wszystkie artykuły, które mi podaje do wierzenia. Odrzucam i potępiam wszystko, co On odrzuca i potępia, i jestem gotów do zachowania wszystkiego, co On mi nakazuje, a mianowicie wierzę w Boga jednego w trzech osobach oddzielnych i równych, to jest Ojca, Syna i Ducha Świętego. W naukę katolicką o wcieleniu, męce, śmierci i zmartwychwstaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa i połączenie hipostatyczne dwóch natur, boskiej i ludzkiej, w boskie macierzyństwo Najświętszej Marii Panny, jej nienaruszone dziewictwo i niepokalane poczęcie. I tutaj bym jeszcze dodał jej wniebowzięcie, ponieważ to jest dogmat z dziewiętnastego wieku, z dwudziestego wieku. W obecność prawdziwą i rzeczywistą i istotną ciała Pana naszego Jezusa Chrystusa z duszem i bóstwem w Najświętszym Sakramencie Eucharystii, w siedem sakramentów ustanowionych przez Jezusa Chrystusa dla zbawienia rodzaju ludzkiego, to jest chrzest, bierzmowanie, Eucharystię, pokutę, ostatnie namaszczenie, kapłaństwo i małżeństwo, w czyściec, zmartwychwstanie ciała, żywot wieczny, zwierzchnictwo nie tylko honoru, ale i władzy biskupa rzymskiego, następcy świętego Piotra, księcia apostołów i zastępcy Jezusa Chrystusa, w cześć świętych i ich obrazów, powagę podania apostolskiego i kościelnego i Pisma Świętego, które można i tłumaczyć, to jest bardzo ważne, i przyjmować tylko w rozumieniu, jakie przyjął i przyjmuje święty Kościół katolicki, Matka nasza. Tutaj nie każde Pismo Święte jest po prostu katolickie. We wszystko, co określiły i ogłosiły święte kanony, święte sobory powszechne, a szczególnie Święty Sobór Trydencki i Sobór Watykański, czyli to już było, to, to już jest dopisek teraz aktualny. Więc sercem szczerym i wiarą nieobłudną brzydzę się i wyrzekam wszelkiego błędu, kacerstwa i sekty przeciwnej temu świętemu katolickiemu i apostolskiemu Kościołowi rzymskiemu. Tak niech mi dopomoże Bóg i ta święta Ewangelia, której się dotykam własnymi rękami. I to należy uczynić, kładąc ręce na, na Pismo Święte, czyli o, tutaj sięgam po o, Biblię katolicką, Księgi Starego i Nowego Testamentu, Pismo Święte, w przekładzie polskim ojca Jakuba Wujka, jezuity z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. E, Także warto mieć tą Biblię i z niej korzystać. Co jeszcze mogę Państwu powiedzieć? E, Ja się, ja się skupiłem na, na duchowości fatimskiej, czyli różaniec, czyli pierwsze soboty miesiąca, czyli pokuta, pokuta, pokuta. I ta moja działalność jest wyrazem pokuty. Myślę, że Matka Boża najlepiej wie, czego potrzebujemy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.